No i dzień dobry, witam wszystkich, piąteczka, jesteśmy na podsumowaniu Pickema, a jeżeli chodzi o podsumowanie majorowe, to będzie to oczywiście podczas kolejnych newsów. My dzisiaj skupiamy się na Pickemie i na tym, co się działo, więc w formie mojego podsumowania w fazie pierwszej, no niestety, ale udało mi się jedynie gdzieś tam wyklikać, jak widzimy, 2 punkty, <laughs> także to była katastrofa jakaś. No w drugiej fazie nie zdążyłem, bo byłem na wyjeździe i jakby ten pickem ogólnie był jakiś taki dziwny, że to gdzieś tam w nocy dopiero się odpaliło, można było już ten jeden dzień, gdzie akurat już byłem na wyjeździe. No ja myślałem, że będę w stanie gdzieś tam, wiecie, w miarę jeszcze przed tym ostatnim meczem to zrobić, ale się nie udało. No ale możemy przejść do fazy numer 3. Faza numer 3, decydująca, ostatnia faza tego turnieju. Także co mam o tym wszystkim do powiedzenia? No, wcześniej było bardzo dużo zaskoczeń, bardzo dużo fajnych chwil, bo Falcons między innymi odpadło. Natomiast tutaj i teraz dzieją się najważniejsze rzeczy, bo do gry po prostu wchodzą najlepsi. Próbuj stronę CSGO. Otwieraj codziennie darmową skrzynię i zdobądź super skin. Z kodem MKNews otrzymasz 2 zł 10 groszy na start oraz 10% do depozytu. Na stronie znajduje się wiele różnych skrzyń. I co jakiś czas pojawiają się specjalne eventy, z których możesz zdobyć super nagrody. Na stronie mamy także Case Battle, gdzie toczysz bitwę na skrzynki z innymi użytkownikami. No i mamy aktualnie Jester Mode, czyli taki tryb Jokera, który daje wam dużo większe szanse na zgarnięcie mega fajnego itemu. A jeżeli uzbierasz już przedmioty, to możesz je wymienić na dowolny przedmiot dzięki funkcji Exchanger. Wbij na stronę z linku w opisie i sprawdź swoje szczęście. Także jeżeli chodzi o teamy, które według mnie awansują, także jeżeli chodzi w ogóle o ten pickem, to tutaj będę musiał się naprawdę sporo zastanowić, bo no mam tutaj takie zespoły, które na 0-3, że tak powiem, są faworytami i jest to między innymi 3-4 takie zespoły. Fajnie też, że do gry wkracza już G2, fajnie, że wkracza Vitality, Mouse i naprawdę tutaj światowa czołówka. No i też ciężko tak naprawdę wywnioskować, kto na kogo będzie grał, bo może być na przykład mecz Spirit kontra Vitality, Vitality versus Mouse i tak dalej, więc to wszystko jest do przemyślenia większego, ale może zacznijmy od tego, co jest tak naprawdę no w miarę pewne, tak? Co jest tak naprawdę w miarę pewne. No pewne w moim odczuciu będzie to, że awansują do fazy tutaj z 1-3 bądź, znaczy przepraszam, z 3-1 bądź 3-2 takie teamy jak, uwaga, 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 mam dylemat, no na pewno ta trójka, tylko teraz kogo na 3-0, kogo na 3-1. No ale zacznijmy od tego, co według mnie dość pewne, tak? Co według mnie dość istotne. No to awans G2 Esports, jeżeli chodzi o 3-1 bilans. No i może tutaj nie będzie jakichś większych problemów, bo już no mają swój optymalny skład, grają swoim składem. Jest Hades, jest Hunter bez żadnych stand-inów, bez żadnego grania z trenerem. Także w pierwszym piku typuję oczywiście reprezentację G2 Esports. W drugim typie wydaje mi się, że Navi też awansuje, ale to nie będzie zespół, który zrobi 3-0, tylko właśnie gdzieś im się ta noga powinie. Raczej Navi jest dość standardową ekipą, która no zdziwiłoby mnie, gdyby nie awansowali do fazy pucharowej tego turnieju. Po prostu, więc kolejny typ to jest Navi. Tutaj Liquid bym wykluczył raczej. Może teraz skupmy się na 0-3. No 0-3 mam tak, albo Legacy, albo Lynn Vision, ewentualnie tutaj coś pod Furia, Nemiga, Pain może, ale myślę, że zrobimy sobie Lynn Vision. Oni okej, fajnie. Coś takiego wydaje mi się, że machną, chociaż oni pokonali FaZe Clan i z jednej strony nie byłoby też takie, może nie tak, FaZe raczej jakiś mecz wygra, ale no nie uważam, że FaZe to była jakaś drużyna, która grała fenomenalnie, nie? I szczerze, mam jakąś taką dziwną ochotę dać FaZe na 0-3, bo no, moim zdaniem to jest team, który na pewno nie wygra. Oni też jakby nie grają jakiegoś wybitnego CS-a i naprawdę może im się gdzieś tam ta noga powinąć. Także ja zaryzykuję FaZe na 0-3 i to będzie naprawdę bardzo ryzykowny wybór w moim odczuciu. No i dobra, no to mamy w sumie drabinkę 3-0 wypełnioną, taka dosyć ryzykowna. No teraz tak, 3-0 Vitality. I teraz pytanie, na kogo oni trafią. Ja daję Spirit na 3-0. Liczę, że będzie bardziej pojedynek Vitality MOUZ i Spirit versus albo Navi, albo właśnie Aurora, ewentualnie Spirit MOUZ, a Vitality z tymi, bo to wiadomo, no nie jesteśmy w stanie też przewidzieć, jak to się potoczy, bo no to jest za duży random. No i teraz przede wszystkim, co wyklikać tutaj trzeba? Widzę, że tutaj Kubik, Mary, <laughs> no dużo takich tutaj w topce u mnie w znajomych, więc też ciekawa. No ale dobra, bo ja tu się rozgaduję o pięciu innych rzeczach. A wracając do turnieju, kto awansuje? Awansuje 3D Max? Czekajcie, bo może ja... Nie, dobra, tak, awansuje MOUZ, awansuje Aurora. No to myślę, że to jest bez zbędnego tutaj tłumaczenia, dlaczego tak, a nie inaczej wybieram. To będzie idealne podsumowanie dobrego sezonu od Aurory i od MOUZ, którzy no notorycznie grali w playoffach, czy też mówiąc o MOUZ w finałach wielkich turniejów w ostatnim czasie, w ostatnim powiedzmy półroczu. No i teraz przechodząc do meritum. Dwa ostatnie sloty, a zespołów jest kilka. No wykluczę Nemigę, wykluczę Furię, wykluczę Legacy, wykluczę raczej Liquid. 3D Max wrzucę na bilans, który awansuje do tej fazy kolejnej. No i teraz pytanie, co dalej? Pytanie, kto teraz, bo no to nie jest prosta misja, prawda, widzowie? To nie jest taka łatwa sprawa, jak mogłoby się wydawać, bo z jednej strony mamy The Mongols, które może awansować, ale z drugiej mamy między innymi właśnie Virtus Pro, które przeszło 3-0 z poprzedniej fazy. I jak możemy sobie tutaj zauważyć, właśnie Virtus Pro, no ale też, no kogo oni grali, nie? Z jednej strony też jakby nie patrzeć, no z OG fajnie, tutaj też pogrom, no ale czy to jest ten moment?
No na pewno będą mieli przynajmniej dwa zwycięstwa, obstawiam. Tylko pytanie, czy Decider, czy iść w doświadczenie i w The Mongols, czy iść w... Nie, no idziemy w doświadczenie. Widzowie, zaryzykuję. Wydaje mi się, że tutaj takie teamy nie awansują. I jeżeli chodzi o mój pickem, to podsumowując 3-0 Vitality Spirit, 3-1 bądź 3-2, czyli po prostu awans G2, Mouse, 3D Max, The Mongols, Aurora oraz Navi. A teamki, które odpadną, to FaZe Clan i Lynn Vision z bilansem 0-3. Także jeżeli chodzi o pickem, tak to wygląda. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak wasz pickem się prezentuje. Życzę powodzonka i liczę, że ktoś chociaż jakieś punkty tutaj zgarnie. Trzymajcie się, miłego i elo, i słyszymy się na newsach, które pewnie jutro albo pojutrze z podsumowania stage'a drugiego, no i ogólnie z opisania tego, co dalej będzie się działo. Elo!